Nasi goście w Warszawie Mariusz Sokołowski, rzecznik Komendy Głównej Policji. Dzień dobry, panie Mariuszu.
Dzień dobry Państwu.
I w studiu w Krakowie Tomasz Pupiec, reporter telewizji TTV, właściciel Iskry. No to gratulacje. Dzięki temu, że masz sprzęt, który mają też polscy policjanci, udało się ustalić, że on różnie działa, zależnie od tego, w jakich okolicznościach jest wykorzystywany.
Tak jest. Przeprowadziliśmy serię testów tym urządzeniem, dysponuję od tygodnia i ciężko jest powiedzieć, żeby Iskra nie działała, bo gdyby Iskra nie działała, to nie byłoby problemu żadnego. Byłoby jasne, że to urządzenie nie jest sprawne. Problem jest taki, że Iskra w zasadzie działa, ale raz na kilkanaście pomiarów ten pomiar jest błędny. I teraz pytanie, czy policjant, który korzysta z tego urządzenia, który zatrzymuje kierowcę i chce mu wręczyć mandat, pytanie, skąd ten policjant ma wiedzieć, czy akurat w tym momencie to urządzenie pokazało właściwy pomiar, czy nie? Czy policjant zatrzymując kierowcę, który rzekomo przekroczył dozwoloną prędkość, jest pewien, czy to był ten kierowca, czy to może był kierowca samochodu, który jechał 500 metrów dalej, kilometr dalej?
To za chwilę zapytam naszego gościa w studiu w Warszawie, ale Tomek, skoro masz to przed sobą, czy mógłbyś tę iskrę wycelować w stronę lamp, które pewnie w naszym studiu tam mocno na ciebie świecą? Skoro klimatyzacja wywołuje u niego reakcję, to może te lampy też.
Oczywiście.
Zerknij proszę. Ile?
O, ja obawiam się, że bateria siada.
Tyle prób, że bateria siada.
No, niestety nie uda się, nie tym razem.
Nic, no okej, no dobrze. Skąd policjant ma wiedzieć, czy to jest dobre wskazanie, czy nie, panie Mariuszu?
Policjant powinien korzystać z tego radaru zgodnie z instrukcjami, które są do tego radaru dołączone. Po pierwsze, nie ma policjanta, który nie przechodziłby wcześniej szkoleń związanych z posługiwaniem się tego typu radarem. Trzeba powiedzieć sobie, że tego typu radar to radar, który działa w oparciu o falę Dopplera, czyli mamy do czynienia z urządzeniem, które działa podobnie jak każde inne urządzenie radarowe na świecie. Takie urządzenia, które są na lotniskach, które są używane przez policję amerykańską, francuską, niemiecką i tak dalej. Natomiast są pewne przeciwwskazania do tego, żeby dokonywać pomiarów tym urządzeniem. Czyli tak jak tu wcześniej powiedziano, jeśli jadą obok siebie dwa samochody, jeśli te samochody jedzie sznur samochodów, to zgodnie z instrukcją, zgodnie ze szkoleniem policyjnym, nie w ogóle nawet czy na ten radar, oprócz radaru laserowego policjant powinien odstąpić od takiego badania, bo radar pokazuje naprzemiennie albo największy, albo najszybciej jadący pojazd, który znajduje się w tej kolumnie i w takiej sytuacji odstępuje się od tego.
Mhm. Nie ma sensu patrzeć na iskrę. Mhm.
Nawet jeżeli fotoradar zrobi zdjęcie dwóch aut, które są obok siebie, to nie jest w stanie powiedzieć osoba, która...
A czy to różnie bywa, panie Mariuszu, ja się cieszę, że my o tym mówimy, bo wiemy więcej, jak możemy my w rozmowie z wami na ulicy się zachowywać, że my mamy trochę praw i że my możemy mieć trochę wątpliwości, bo do tej pory taki radar, jak ja widziałem, to ja nie miałem prawa dyskutować.
Jasne. Nie, po pierwsze jeżeli my używamy radaru, to ten radar musi mieć homologację, musi mieć zatwierdzenie typu przez Główny Urząd Miar.
A okazuje się, że powinienem. Mhm.
Nie ma w Polsce innej instytucji, państwowej instytucji, to podkreślę, która by prowadziła badania naszego sprzętu pomiarowego.
Jasne.
I muszę powiedzieć, że zarówno Iskra, jak i wszystkie inne urządzenia pomiarowe mają takie badania. Wtedy, kiedy pojawiały się jakiekolwiek wątpliwości dotyczące czy tego urządzenia, czy jakiegokolwiek innego, My każdorazowo zwracamy się do Głównego Urzędu Miar z prośbą o wyjaśnienie i muszę powiedzieć, że jeszcze pismo sprzed kilku dni, które otrzymaliśmy wczoraj, które dotarło do nas, też no, wyraźnie wskazuje na to, że policjanci mogą użytkować tego typu urządzenie.
I co, badają na nowo? Pod warunkiem, że korzystają z instrukcji i widzą co i jak.
Natomiast komendant główny policji, nawet po tym materiale tutaj, który został u Państwa wyemitowany, no podjął taką decyzję, że też sami przeprowadzimy takie badania na własny koszt. Jeżeli okaże się, powiem tak, my nie jesteśmy fizykami, no, my jesteśmy użytkownikami takiego.
To będą pierwsze takie badania, czy wtórne? Mhm. To po co wam te badania? Za wszelki wypadek?
Jeżeli będziemy mieli wątpliwości, to wtedy zawiesimy wykorzystywanie tego radaru w praktyce do czasu szczegółowego wyjaśnienia sprawy w trakcie już szczegółowych badań. Na razie na tyle, na ile my to możemy zrobić, nie będąc fizykami, będziemy starali się potwierdzić, czy użytkowanie tego radaru zgodnie z instrukcją jest właściwe, czy też nie.
Tomek, a te twoje badania na czym polegały? Co cię najbardziej zaskoczyło w czasie testowania tej iskry?
Znaczy, z tych kwestii takich najbardziej kontrowersyjnych to jest ta podstawowa, który pojazd jest badany. Zgodnie z rozporządzeniem ministra gospodarki z 2004 roku każde urządzenie pomiarowe w Polsce powinno identyfikować pojazd, prędkość którego pojazdu jest mierzona. Rozmawiałem z panem rzecznikiem Sokołowskim, rozmawiałem też z przedstawicielem Głównego Urzędu Miar i nikt nie był w stanie mi odpowiedzieć na to pytanie. Rzecznik Głównego Urzędu Miar powiedział, że nie wie. Wysłałem mu zapytanie drogą mailową i nie odpowiedział na nie do dzisiaj. Więc jeśli jest taki wymóg, że policjant używając urządzenia pomiarowego takiego jak ten, ma identyfikować pojazd, którego prędkość jest mierzona, to wydaje mi się, że to urządzenie powinno identyfikować konkretny pojazd. Niestety tak nie jest, bo Iskra-1 jest wyposażona tylko w wyświetlacz, prosty wyświetlacz cyfrowy, który pokazuje zbadaną prędkość i czas od pomiaru. Druga kwestia jest taka, że to nie chodzi o to, że Iskra-1 mierzy prędkość najbliższego pojazdu czy najszybszego pojazdu, bo być może wtedy jeszcze dałoby się tego urządzenia normalnie korzystać i policjant mógłby być pewny pomiaru prędkości, którego pojazdu dokonał. Problem jest taki, że policjant może badać prędkość samochodu, który jest stosunkowo blisko, który jest 100-150 metrów od niego, a to urządzenie i tak poda mu prędkość, powiedzmy, najszybszego pojazdu. A najszybszy pojazd może być pół kilometra, kilometr, podobno nawet do 2 kilometrów docierają fale radiowe z tego urządzenia, więc nie do końca jestem w stanie zrozumieć, na jakiej zasadzie policjanci są w stanie sami, że tak powiem, na oko określić prędkość, którego pojazdu była badana. A skoro tak, to pytanie...
Tomek, dziękuję ci za to. Panie Mariuszu, Kiedy te wasze testy się skończą?
Chcielibyśmy zrobić je jak najszybciej. Myślę, że to jest dzień, dwa i będziemy wiedzieć o tym, czy rzeczywiście cokolwiek jest, mamy jakiekolwiek wątpliwości, czy też nie.
To wy losowo wybrane urządzenia, czy jak?
Jedno z urządzeń, które dysponujemy, jedno, dwa, może trzy urządzenia, którym dysponujemy, chcemy to także wszystko nagrać, tak żeby potem mieć no, możliwość dyskusji ewentualnie z Głównym Urzędem Miar, bo ja jeszcze raz to bardzo wyraźnie podkreślę. Polska policja nie może odrzucić od tak sobie przedmiotu, który występuje w przetargu, a który ma, bo dostawca dostarcza nam sprzęt, sprzedaje nam jakieś urządzenie.
Mhm. Jasne. Który ma certyfikat.
On ma przedstawić dokumentację, która dopuszcza go do użytkowania na polskim rynku zgodnie z polskim prawem. Także zgodnie z tym rozporządzeniem, o którym tutaj pan redaktor Pupiec mówił. Więc myślę, że jeżeli by takiego dokumentu nie było, to my nie możemy takiego sprzętu kupić. Natomiast jeżeli on ma wszelkie dokumenty, to musimy go dopuścić do postępowania przetargowego.
Jasne. Okej. Czyli sprawdzicie, czy można mieć pretensje do Głównego Urzędu Miar. Myśmy...
Jeżeli okaże się, że ten radar, rzeczywiście są duże wątpliwości co do tego, no to wtedy skończy się to na drodze sądowej, będziemy występować z roszczeniem wobec producenta co do tego, że otrzymaliśmy przedmiot, który jest niezgodny z właściwościami, które powinny być spełnione na rynku polskim.
Mhm. Jasne.
Na razie wszelkie pisma z Głównego Urzędu Miar, z Okręgowego Urzędu Miar z Katowic mówią wyraźnie, że nie ma przeciwwskazań do tego, żeby polski policjant mógł z tego urządzenia korzystać.
Mówią, że to powinno działać tak, jak powinno. Mariusz Sokołowski, Komenda Główna Policji, Tomasz Pupiec, TTV. Jeszcze do sprawy wrócimy. Dziękuję wam za rozmowę.